Na realizację tej inwestycji mieszkańcy gminy Żarów czekają z wielką niecierpliwością. Przetarg został rozstrzygnięty i kilka dni temu burmistrz Przemysław Sikora podpisał umowę na budowę budynku sportowo-noclegowego w Żarowie, czyli siłowni i hotelu. A to oznacza, że niebawem na terenie naszego miasta powstanie nowy obiekt, z którego każdy z nas będzie mógł korzystać.
To długo oczekiwana inwestycja, u-, inwestycja uzupełniająca naszą bazę sportową, bo mamy fajny basen, mamy super halę gimnastyczną, boisko Orlik, brakuje nam siłowni w Żarowie i brakuje też miejsca, y, noclegowych, zwłaszcza dla zespołów sportowych, którzy przyjeżdżają i korzystają z naszych obiektów, żeby mogły też przenocować i trenować nie tylko jednego dnia, ale przez kilka dni.
Obiekt zlokalizowany będzie przy Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, w bliskiej odległości od basenu, boiska do piłki nożnej i koszykówki, kortów tenisowych oraz siłowni zewnętrznej. Baza noclegowa połączona z siłownią będzie idealnym uzupełnieniem bazy sportowej w naszym mieście.
Mam nadzieję, że do końca przyszłego roku już będziemy mieli zakończone, y, wszystkie inwestycje. Wtedy będziemy oficjalnie otwierać, y, siłownię i, i hotel. Mam nadzieję, że hucznie.
W budynku powstanie hol z recepcją i poczekalnią, szatnie, toalety, prysznice, sale siłowni, pomieszczenia techniczne i porządkowe, węzeł cieplny, pokój socjalny, a także sala fitness. Na wyższych kondygnacjach znajdować się będą pokoje noclegowe z łazienkami. Inwestycja zostanie zrealizowana w ramach projektu Budowa infrastruktury sportowej oraz rewitalizacja budynku użyteczności publicznej. Zadanie będzie podzielone na dwa etapy, a pracę prowadzić będzie firma wyłoniona z przetargu Zakład Ogólnobudowlany Olmax.
Zaczynamy od zbudowania zaplecza budowy, następnie prace ziemne.
Kiedy inwestycja się zakończy?
No, planowana, planowana realizacja inwestycji planowana jest na cały następny rok. Dotrzymamy terminu i wykonamy zgodnie z umową.
Zadanie zostanie sfinansowane ze środków własnych budżetu gminy Żarów oraz z pozyskanego dofinansowania z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych w wysokości sześć i pół miliona złotych. Zadanie ma się zakończyć w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koszt inwestycji wynosi osiem i pół miliona złotych.